Wracamy śladami naszych e, wspomnień. Pierwsze wspomnienie było na Beskidzie przy grobie symbolicznym partyzantów. Tu jest prawdziwy grób Marii Paluch z dwoma wnukami i grób Stefana Lewickiego, Józefa Palucha oraz dwóch braci Tarnawów, który, o których mówiliśmy przy okazji wizyty na Beskidzie. Ten pomnik wystawiło społeczeństwo w Szczyrku zaraz po wojnie. Ekshumowano resztki tych prochów, kości spalonych pani Marii z wnukami. No i potem, kiedy znaleziono też zwłoki partyzantów, tutaj ich pochowano. Grobowiec rodziny Laszczaków, głównie Śliwów, czyli Wiesławy Śliwy, bo to jest związana nam z tą rodziną, a po prawej stronie oddzielna tablica to grób małżeństwa Anny i Antoniego Walczaków. Antoni Walczak, jeden z żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, który wiele lat przesiedział w więzieniu. Człowiek zasłużony dla Szczyrku, który był radnym. Tam dla mieszkańców Podmagury prowadził przez długie lata sklep, żeby nie musieli po chleb schodzić na dół. Bardzo dobry, spokojny człowiek, oczytany. A dlaczego został żołnierzem niezłomnym? W książce naszej monografii napisane, ale przypomnę. Bo ojciec jego był na wojnie polsko-bolszewickiej i został wzięty do niewoli i w Kijowie był świadkiem, co bolszewicy robili z ludźmi. Mordowali, tak jak to tam było w jednym wspomnieniu powiedziane, za byle co, a on jako jeniec i więzień sprzątał trupy tych po tych N K W D-owcach, którzy na jego oczach, jak wrócił, to opowiadał, dokonywali takich po prostu egzekucji na ludziach, którzy im no, nie pasowali. Jak wrócił, oczywiście to i dzieciom i sąsiadom opowiedział, e, czym pachnie Tak zwany komunizm, ten, ta dobroć bolszewicka i dlatego e, razem z bratem i z wieloma sąsiadami, tam krewniakami byli żołnierzami najpierw A K, a potem Narodowych Sił Zbrojnych. Człowiek cichy, nic tu nie ma napisane na grobie, żeby się upominał o jakieś odznaczenia. Bardzo wartościowy człowiek. Mieliśmy tego samego polonistę, który mnie uczył w liceum, a karnie usunięty za nauczanie historii prawdziwej, został przeniesiony do liceum wieczorowego i pana Walczaka po powrotu z więzienia uczył, bo pan Walczak chciał się uczyć i skończył i zdał maturę u tego profesora Karola Koska, którego no, wspominam z wdzięcznością, bo nauczył mnie pisać. Henryk Hartman, inżynier. Bardzo miał bogaty, że tak powiem, życiorys. Nazwisko ma typowo niepolskie, prawda? Nie powiem jakie. W każdym razie, no, legendy o nim opowiadano za życia, bo był chyba yy, wzięty, yy, nie jestem pewien, ale chyba był wzięty do wojska niemieckiego. Yy, uciekł w każdym razie. Jeżeli, może pomyliłem z inną osobą, w każdym razie yy, przeszedł, jak widzicie, od Tobruku przez Monte Cassino, Ancon Bolonię, cały szlak południe, na froncie południowym. Wrócił do Szczyrku, był y, takim architektem, jak gdyby specjalistą od spraw budowlanych w Szczyrku, po prostu we władzach Szczyrku. Mieszkał w Dunacim. No, nie wiem, czy syn chyba jeszcze żyje.
No nie, umarł niedawno.
Też umarł już? No to już nie ma dzieci, bo Danusia już też nie żyje.
Mm, też umarła.
W każdym razie dzieci znałem. Dobrze się pomiędzy po prostu rówieśnikami tutaj zaasymilowali. Sportowcami też byli, zwłaszcza córka. Była bardzo dobrą sportsmenką. Młodo umarła. Człowiek legenda. Ktoś powinien pobadać i książkę o nim napisać, bo on czasem przychodził gdzieś na jakieś spotkanie. Dużo o nim wiedział pan Marian Konrad. Był jeszcze drugi taki pan, z nim związany tam, gdzie jest w tej chwili Kościół Świętych Piotra i Pawła, pan Błasiak, możeście słyszeli takie nazwisko. To był drugi podobny człowiek, którzy no, przeżyli, no można powiedzieć, bardzo dużo, a prawie że horror w czasie właśnie drugiej wojny światowej, no, przez swoje tam wędrówki i przygody y, wojenne. Szanowany człowiek był.
To jest grób tak zwanego krzoka szczyrkowskiego, ale krzoka najlepszej jakości. Pan Tadeusz Żaba pochodził z okolic Przemyśla. Tam związał się z narciarstwem. Bo mało pewnie wiecie, ale poza Zakopanem i Szczyrkiem i Karpaczem to ośrodkiem sportów zimowych w przedwojennej Polsce były okolice Lwowa, bo tam było bardzo dużo wzgórz i to był jeden z większych ośrodków narciarskich przed wojną. Tam zobaczył narciarzy, jakiś wujek mu zrobił u stolarza narty, bo tak wtedy było. I to było jakby jego powołanie na całe życie. Tak polubił to narciarstwo, że sam brał udział w jakichś tam zawodach, biegach, ale na skutek tych różnych powikłań historycznych yy, przywędrował tutaj. Jak się to stało? Otóż yy, był bardzo mocno związany z A K. Był szefem wywiadu wojskowego w A K w powiecie yy, chyba przeworskim. Yy, w każdym razie w okolicach tam Przemysłu. Już nie chcę teraz szukać po książce, żeby nie przedłużać. I ktoś go tam oczywiście wydał, wsypał. Trafił do więzienia i żeby uniknąć śmierci, bo było wiadomo, że ten zgodził, znaczy zaoferował, jakby złożył ofertę, że wstąpi do Ludowego Wojska Polskiego. No i przez to jakby tam śledztwo w jego sprawie troszkę jakby przystopowało. Skorzystał z tego i uciekł z więzienia. Czyli człowiek odważny, nie z tej ziemi, i ukrywał się w Rzeszowie. No i jakoś mu się udało e, tych wszystkich opresji uniknąć, ale tam nie było czego szukać, bo tam był spalony i przeniósł się do Zakopanego. W Zakopanem poznał e, taką słynną narciarkę Barbarę Grocholską. To była mistrzyni Polski w narciarstwie alpejskim i tam innych przyjaciół. Tam się od nich nauczył fachowo jeździć, zdobył uprawnienia instruktora narciarskiego. W czterdziestym ósmym roku, kiedy założono Fundusz Wczasów Pracowniczych w Szczyrku, te wszystkie Marie, po których tam chodziliśmy, To przyjął ofertę, zgłosił swoją ofertę, że chciałby być instruktorem i przewodnikiem, bo zdobył też uprawnienia przewodnika beskidzkiego. I od czterdziestego ósmego roku związany jest ze Szczyrkiem. Te narty, które tutaj ma, na tej figurce wyrzeźbionej, to nie przypadek, bo był bardzo dobrym narciarzem, bardzo dobrym instruktorem, wyszkolił tysiące ludzi, uczył wczasowiczów, założył pierwszą szkołę narciarską w Szczyrku, jeszcze za czasów, kiedy prywatnej działalności w zasadzie nie było, ale przez to, że był tym przewodnikiem zatrudnionym na etacie we W P, to jakoś tam mu poszli na rękę. Ta szkoła się nazywa Śmig. I te szkoły, z tej szkoły mam wizytówkę, ale już z nazwiskiem Jacka, bo jak pisaliśmy książkę, którą tu mam, to byliśmy na wywiadzie u Jacka, bo to był uczeń żony. No i on nam poopowiadał o ojcu sporo, ale z panem Tadeuszem też kontakt mieliśmy. Ja się z nim bardzo często spotykałem. Mówiliśmy sobie dzień dobry. Był nawet dzięki Irenie, która spoczywa tam niżej w naszej szkole w Mesznej, poopowiadać o swojej przeszłości. Człowiek, człowiek legenda po prostu. Miał tak opowiadać, że dzieci tak siedziały, że muchy mogły im wpaść. Tak pięknie umiał opowiadać po prostu. No i przez ta szkoła przetrwała do dzisiaj. Jacek ją prowadzi. Jak mówię, nauczył tysiące ludzi, oprowadzał po Beskidach wszystkie wycieczki, jakie tylko były możliwe. Bardzo dobry człowiek, bardzo życzliwy. Z każdym umiał porozmawiać. Ja nie wiem, czy on komuś w życiu zrobił coś złego, bo dobroć to po prostu taka chodząca była. Bardzo dobry człowiek. Wszyscy ludzie go lubili, starzy i młodzi. Dał się po prostu lubić. Bardzo zasłużony dla Szczyrku. Być może, że wielu dobrych później narciarzy nawet dzięki niemu wyrosło, bo nauczył tysiące ludzi jeździć. No wiadomo, nie wspomnę już, albo wspomnę, że tak wychował dobrze dzieci i syna szczególnie, który zbierał różne materiały i ten album piękny o Szczyrku, to na pewno jest w pewnym sensie zasługa taty, bo, bo Jacek wszędzie z tym tatą chodził i na pewno tata przekazał mu e, te wszystkie, to zamiłowanie po prostu tutaj do piękna gór. Dokumentacja fotograficzna, którą Jacek zebrał, jest po prostu bezcenna.